Cześć barany, witam Was na moim kanale Kate Witch Tarot. Chciałam na początku króciutko bardzo podziękować Wam wszystkim za niesamowite, budujące komentarze. Jesteście niesamowici. Wielkie dzięki dla Was za to. Naprawdę ma to dla mnie duże znaczenie, dlatego że między innymi mogę Was poznać, zaprzyjaźnić się z Wami i dzięki temu jakby tutaj te nasze emocje się pokrywają ze sobą i no i możemy tutaj właśnie ze sobą jakoś komunikować się dzięki temu. Także dzięki wielkie za wszystkie lajki, za wszystkie tutaj subskrypcje, równocześnie też bardzo Wam dziękuję i zapraszam oczywiście też do tego, do kontynuowania, jeśli nie macie nic przeciwko temu, a ja na pewno nie. <laughs> Dobrze, przechodzę do Waszego rozłożenia. Zaczynacie, kochani, od karty Króla Kielichów i on tutaj jest osobą, która się reprezentuje takim emocjonalnym dystansem, nieważne w jakiej relacji z nim się tutaj znajdujecie w niej. Oczywiście będzie cię wspierał, będzie cię kochał, ale jednocześnie tak, aby, aby się tutaj nie za bardzo to zamieniło w sytuację zbyt dla niego za bardzo skomplikowaną, ok, że będzie musiał tutaj za bardzo um, ktoś ingerować w jego życie, on na to nie pozwoli. On jest, ma zbyt tutaj poukładany ten swój świat, więc jak najbardziej um, lubi, korzysta z tego, że tutaj ma fajnych ludzi wokół siebie, ma dobre otoczenie i jakby czerpie z tego też energię, ale nie będzie jakby pozwalał sobie na to, żeby za bardzo się do niego też tutaj zbliżyć, bo, bo po prostu dobrze mu tak w tej sytuacji, w jakiej tutaj jest. Jeśli to jest wasza energia, no to spróbujcie właśnie popracować nad tym, aby się tak właśnie nie izolować, nie odstawać od tych swoich um, dobrych duszków, dlatego że no po trochu może już tracicie kontakt z nimi, więc tutaj e, fajnie by było jakby przynajmniej raz na jakiś czas wyjść z tej swojej dziupli i tak jakby nie chować się za długo, mm, ruszać trochę z miejsca, dać się tutaj ponieść trochę i otwierać na to, na to swoje otoczenie. Następną kartę, barany, macie tutaj kartę sprawiedliwości na ten tydzień, więc może być tak, że tutaj wyjdzie jakaś prawda na jaw, może tutaj zobaczy coś światło dzienne, coś, o czym może powinniście się już dawno dowiedzieć, bez względu na to, czego to dotyczy. Na pewno zwróćcie uwagę w tym tygodniu, abyście tutaj Zanim coś podpiszecie, zanim jakby się zgodzicie na coś, na jakiś układ, tutaj zwróćcie uwagę na to, aby przeczytać, zapoznać się z wszelkimi tutaj jakimiś umowami, wszystkimi punktami, żebyście mieli tutaj jasny obraz tego, co, o co ktoś was tutaj poprosi, abyście to zrobili. Ta karta się też jakby pokrywa z, z rozwodami, z jakimiś separacjami. Tutaj może być jakaś decyzja w związku z tym, że może już nad czymś tutaj pracowaliście od jakiegoś czasu i w końcu przyszedł ten dzień, kiedy to zostanie jakby zakończone, ok? Ale w tej karcie jest zawsze taka równowaga wy-, wyroku, więc tutaj będzie obopólne postanowienie i podpisanie czegoś bez jakby ranienia drugiej osoby. To jest też karta znaku zodiaku wagi równocześnie. I tutaj jest, jeśli chodzi o związek, to tutaj jest na pewno duża tolerancja dla siebie nawzajem i tutaj na pewno um, nie będziecie jakby um, tą osobą zranioną, ale tutaj właśnie będzie jakby dopełnienie tego, że um, rozejdziecie się jakby w zgodzie, ok? Więc tutaj ta karta o tym ma Wam powiedzieć. A następną kartę macie, kochani, kartę gwiazdy, która przynosi naprawdę bardzo fajne, pozytywne um, emocje, ok, w tym tygodniu. I to jest jedna z takich, z takich kart, które zawsze chętnie są widziane w rozkładach. Więc e, gwiazda to jest e, też kart, e, karta znaku zodiaku e, wodnika. Więc jeśli macie tutaj może taką osobę w waszym otoczeniu, która się w, w tym znaku znajduje, to, to na pewno tutaj będzie jakieś e, ważne wydarzenie związane z tą osobą, ponieważ to jest jedna z kart Wielkich Arkan, tak jak tutaj karta Sprawiedliwości. Więc karta Gwiazdy może być tak, że przyniesie ona właśnie jakieś tutaj odrodzenie w waszym życiu. Może po jakiegoś wszelkiego rodzaju negatywnych doświadczeniach tutaj będzie też wygrana. Może tutaj właśnie coś wam się uda. W uczuciach to jest też bardzo duże zrozumienie. Tu jest jakby duże czerpanie energii z wszechświata i to się też, ta energia, ta, to marzenie, życzenie tu się uziemi. Cokolwiek, do czegokolwiek tutaj dążyliście w ostatnim czasie, to tutaj w tym momencie się zrealizuje i uziemi, czyli to się zakończy sukcesem i jakby będziecie mogli w końcu czerpać energię z tego, z tego, do czego tutaj dojdziecie w tej karcie gwiazdy. Jakaś gwiazdka dla Was tutaj zabłyśnie w każdym razie w tym tygodniu, czegokolwiek to będzie tutaj dotyczyło w Waszym życiu. Teraz następną kartę macie, kochani, kartę dziesięciu mieczy, która jest jakby raniąca na pewno. To jest karta, która pozostawi na Was jakby jakiś, jakąś ranę, jakieś zranienie, ale również to jest też karta, która mówi o tym, że otworzycie tutaj w końcu oczy na coś, zobaczycie realne życie, coś, co właśnie może do tej chwili tutaj może nie zauważyliście, jakichś rzeczy, jakichś specjalnie detali. Ta karta mówi o tym, że może tutaj w końcu ruszycie z miejsca po jakimś właśnie uwolnieniu się od czegoś, ok? Może tutaj właśnie to będzie taka droga do sukcesu poprzez jakąś porażkę, ale to właśnie da Wam dużą motywację do tego, abyście tutaj właśnie wzięli sprawy w swoje ręce, poszli dalej, nie oglądając się za siebie, zostawiając tą przeszłość za plecami i sięgając po właśnie coś nowego, pójście w coś nowego i Wy tutaj macie w tej karcie naprawdę cały czas potencjał siły i niepoddawania się. Tutaj jest na pewno duża, wy wręcz czekacie na to, aby to się już zakończyło i żebyście już w końcu mogli jakby pójść po nowe, pójść, ustawić się już w, na odpowiednim tym torze, do którego byście tutaj chcieli. W tych trzech kartach tylko chcę Wam powiedzieć, zwrócić uwagę, że tutaj czegoś nie dostrzegaliście i tak jak ta gwiazda Wam pokaże tą nową drogę, tutaj Wam zaświeci w tej ciemności, tak samo tutaj też sprawiedliwość też w pewnym sensie ona tutaj nie, jakby nie widziała tego pełnego obrazu, on, on, który tutaj powinna widzieć. I tak samo te dziesięć e, mieczy, ono w końcu Wam otwiera tutaj oczy na to wszystko, co, czego nie zauważyliście. Tutaj właśnie to poprzez to zranienie właśnie Wy tutaj będziecie w stanie to nareszcie zobaczyć i ruszyć dalej, żebyście właśnie już nie żyli tym, tymi iluzjami, tym takim jakby zamkniętymi oczami na niektóre rzeczy. A teraz następną kartę macie, kochani, osiem monet. I osiem monet mówi o tym, że w tej karcie jest tutaj bardzo niesamowita produktywność, ok? Więc właśnie tutaj może po tych dziesięciu mieczach wy tutaj naprawdę ruszycie z kopyta, że tak powiem, W kierunku właśnie działania, w, w kierunku tej pracy nad sobą samym. Tutaj znajdziecie coś dla tylko i wyłącznie tylko dla samych siebie. Będziecie się re-, realizować w czymś nowym, będziecie tutaj prawdopodobnie też eksperymentować, ale właśnie to Wam tutaj przyniesie tą realizację tego Waszego pomysłu na, na coś nowego, na swój talent. Może tutaj przyniesie Wam to też sukces w jakiś sposób, dlatego że ósemki to jest ruszenie z miejsca, to jest duża moc. Po takim właśnie siódemkowym zastoju, tutaj ósemki właśnie pokazują, że zaczniecie właśnie działać i to Wam tutaj przyniesie właśnie coś realnego, coś rzeczywistego i jakby rozpoczęcie tego, tego sukcesu. Ok, tutaj będzie finansowo, tu będzie bardzo dobre pójście do przodu, tu będzie naprawdę skok milowy, który Wam jakby przyniesie naprawdę dużo pozytywów w tym, w tym tygodniu. Teraz następną kartę, kochani, macie kolejnego króla. I on jest jakby potwierdzeniem też tego króla kielichów, który tu się trzyma z dala, który tutaj się izoluje i jakby nie chce się pakować w jakieś stałe związki. A tylko tyle, że tutaj właśnie w odróżnieniu do tego króla kielichów, który jakby, jakby jest, mimo wszystko jest i pomaga, wspiera i, i kocha. A tutaj ten król buław, on jest bardzo skupiony na samym sobie. On tutaj jakby, jeśli coś planuje, to tylko pod swoim kątem, nie tak, żeby jeszcze kogoś za sobą ciągnąć w tą jego przygodę. Król buław robi takie bardzo dalekosiężne plany, jakieś wycieczki, podróże, jakiś plan, do którego tutaj na pewno będzie dążył i dopóki tego nie uzyska, to, no to będzie cały czas na pewno tutaj pracował nad tym, aby to zrealizować. Król buław jest osobą, która taka jest bardzo jakby potrafiąca zawrócić głowie, w głowie, nie, co po niektórym, ok? Tutaj jest energia takiego e, kochasia, powiedzmy. Tu jest on e, taką osobą, która mm, no, chętnie wchodzi w, re, w takie relacje, ale bardziej pod kątem romansu niż e, czegoś stałego. Więc tutaj jakby się podwójnie Wam pokazuje taka energia osoby mało jakby zdecydowanej na, na coś bardziej konkretnego, więc tutaj zwróćcie uwagę na to. Jeśli Jeśli szukacie po prostu stałej relacji, dlatego że no nie wszyscy muszą właśnie, nie każdemu jest potrzebna taka relacja stała, a, a może po prostu szukacie tylko miłości, nawet jeśli przelotnej, no to tutaj na pewno to znajdziecie. I teraz kolejna karta to macie pazia monet. Paź monet jest osobą, która poszukuje nowych rozwiązań, tutaj żyje tak jakby w zgodzie ze swoją pasją, do czegokolwiek tutaj nie będzie dążył, to mu na pewno przyniesie dużo satysfakcji, dużo radości. On jest bardzo otwarty na coś nowego i, i jakby też nie, nie za bardzo lubi jeszcze w tym momencie swojego życia tutaj spocząć na laurach i osiąść w jednym miejscu. Może być tak, że to jest wasze dziecko, ok? Więc tutaj ta karta mówi o tym, abyście, jeśli to jest rzeczywiście wasze dziecko, to mm, warto by było mu pomóc tutaj zrozumieć, co będzie dla niego jakby najkorzystniejsze, by uzyskać tą samodzielność, ok? Aby mógł właśnie ruszyć z tego domu rodzinnego, ale jednocześnie, żeby to się nie przerodziło w jakąś taką, <clears throat> przepraszam, sytuację, kiedy będzie błądził, ok? On tutaj bardziej potrzebuje właśnie um, znaleźć tą drogę, pójść w coś nowego, ale tak jakby nie, um, nie zgubić się po drodze, ok? Aby tutaj właśnie iść do przodu i um, jakby zdobywać ten sukces, a nie, um, nie błądzić i nie zgubić się po drodze, aby nie stracić, ok? Bo tutaj jest paź monet, on bardziej się koncentruje właśnie na zdobywaniu nowych, nowej pracy, nowych finansów, nowego jakby zabezpieczenia tego materialnego, więc tutaj jest duży potencjał na coś nowego, <clears throat> na znalezienie właśnie jakiejś i uzyskanie samodzielności. Teraz karta jeszcze z przełożenia, o której chcę Wam powiedzieć, to tutaj macie dwie monety, które mówi, mówi zarówno o miłości, o uczuciach, ale również o czymś bardziej materialnym, przyziemnym, czyli finansach. Obie te rzeczy dostaniecie w tym tygodniu, kochani, pod warunkiem, że będziecie się naprawdę na tym dobrze skupiać, ok? Tutaj musicie trzymać tą równowagę, ten balans, nie odrywać oczu od tego, na czym Wam tak naprawdę tutaj zależy w tym, w tym tygodniu. I to zostanie uzyskane, ale tak jak mówię, musicie tu naprawdę trzymać to skoncentrowanie, jeśli tak naprawdę e, chcecie to osiągnąć.
I teraz jeszcze karta Waszego przesłania na ten tydzień. To jest energia kobiety, która jest bardzo dużym wojownikiem, ok? Ona tutaj potrafi swoje, swoje walczyć. Ona nie boi się niczego. Ona tutaj musi tylko zadbać o to, aby miała tą ochronę tutaj w tej tarczy. Więc przygotujcie tutaj jakiś plan, jakąś strategię, zanim ruszycie po coś nowego, zanim ruszycie naprzód, dlatego że właśnie ten plan, czyli ta tarcza, ten miecz tutaj Wam pomoże, abyście to jakby zdobyli, ok? Wy tutaj właśnie jesteście taką osobą, która ma serce właśnie takiej osoby walczącej i um, aby to się Wam właśnie powiodło, tutaj bądźcie przygotowani i skoncentrowani na tym, co się dzieje tu i teraz, a na pewno to, to będzie pomyślnie zakończone, więc tyle mam dla Was, kochani, na ten tydzień, na tą nową tygodniówkę. Mam nadzieję, że tutaj każdy znajdzie coś dla siebie, jakąś podpowiedź i w związku z tym wszystko się zakończy bardzo pozytywnie i tego Wam z całego serca życzę, kochani. I e, oczywiście, tak jak powiedziałam, zachęcam, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. E, bardzo to jest ważne, myślę, że dla każdego youtubera, dla mnie też. E, pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam wszystkiego naprawdę dobrego, aby tu e, wszystko było e, pozytywne, ok, w Waszym życiu. Dbajcie o siebie, ściskam Was bardzo mocno i do usłyszenia w następnym e, przesłaniu dla Waszego znaku. Pozdrawiam.